And now, brothers and sisters, ladies and gentlemen.
Cześć, dziękuję bardzo.
Witam wszystkich. No, mam ogromną przyjemność porozmawiać dzisiaj z Jackiem Dymowskim, po raz kolejny zresztą organizatorem tego festiwalu pierwszego. Co mogę powiedzieć? No, kawał świetnej roboty i wspaniała promocja boksu. Jak oceniasz cały event?
No dziękuję bardzo. Rzeczywiście jest to pierwszy festiwal warszawskiego boksu. Miejmy nadzieję, że będzie, to znaczy jestem przekonany o tym, że będzie kolejny i kolejny. Za rok będzie drugi.
Z tego, co rozmawiam z ludźmi, to są bardzo zadowoleni. Ja uważam, że wyszło jak na pierwszy raz, wyszło świetnie. Mi osobiście bardzo się podoba formuła mix boxu. Jest ciekawa. Jeden zawodnik może podciągnąć ewentualne braki zawodniczki bądź zawodniczka zawodnika. To jest bardzo fajnie. Tworzymy drużyny, razem się wspieramy, robimy. No, dzisiaj gościem specjalnym była Karolina Koszewska. W przyszłym roku może ktoś inny będzie gościem specjalnym. No, w każdym razie jestem bardzo zadowolony z tego, co nam udało się dzisiaj tu zrobić.
Wyjątkowy klimat, no i nie sposób wspomnieć o Warszawskiej Szkole Boksu, już i Mokotowskiej Szkole Boksu, bo szkoły już są dwie, prawda?
Tak jest, dokładnie. To jest, za nami jest rola Żoliborskiej Szkoły Boksu, ale już teraz jest też Mokotowska Szkoła Boksu, które się zrzeszają pod nazwą Warszawskiej Szkoły Boksu, tak? Dlatego też nie chciałem robić imprezy u nas tak jak była rok temu, takie urodziny u nas w szkole na Żoliborzu. Chciałem, żeby to była inne miejsce, urosło do pięknej rangi i znajdujemy się w najlepszym miejscu, jakim można sobie wymarzyć na jakąkolwiek imprezę sportową, czyli w Polskim Komitecie Olimpijskim, który nas objął honorowym patronatem. Więc jak tak się zaczyna, to nie wiem, jak się dalej będzie kończyć.
Świetnie. Jeszcze jedna rzecz, którą warto podkreślić, bo jako jedni z niewielu tak naprawdę macie klub stricte z boksem. Dlaczego nie wchodzisz w ten trend, gdzie w klubie jest MMA, jiu-jitsu, jakieś tam nie wiadomo jeszcze co, tak? Jesteście stricte skupieni na boksie, to jest rzadkość.
No tak, no od samego początku takie było założenie i tego się trzymamy. Zajmujemy się tylko boksem i w tym staramy się być najlepsi. Robić dobrze, wykonywać swoją pracę. Oczywiście można do klubu pozyskać trenerów z innych dziedzin, natomiast ja uważam, że tak jak powiedziałeś, nie ma klubów, które zajmują się tylko boksem. My jesteśmy w stanie zapełnić salę ludźmi tylko boksującymi. I tego się trzymamy, robić jedno, a dobrze. I niech tak zostanie.
No jest już sporo fajnych nazwisk, choćby Oliwia Toborek, która w Wałczu wywalczyła złoty medal.
Tak, Oliwia rzeczywiście wywalczyła czwarty raz już Mistrzostwo Polski. Do widzenia, trenerze. Do widzenia. Została czterokrotną już mistrzynią Polski. W tym roku też zrobiła poważne tytuły, czyli brąz na Mistrzostwach Europy i brąz na Mistrzostwach Świata. Więc to są już takie naprawdę zacne tytuły. No i co? No i Oliwia się nadal rozwija. Mamy tutaj zakusy na jakieś poważne, poważne rzeczy, które będą już w takim sporcie seniorskim, bo teraz już weszła w kategorii senior. No i także wszystko przed nią. No wszystko.
A Janek Lodzik, jakie plany?
A Janek Lodzik boksujemy teraz w ten piątek w Jaworznie. Zapraszam wszystkich na salę do Jaworzna albo przed ekrany telewizji. Janek Lodzik będzie boksował teraz swoją siódmą walkę bodajże. Jest niepokonanym zawodnikiem i mam nadzieję, że tak zostanie. Pracowaliśmy nad tym długo, bo te przygotowania były przeciągane z racji tego, że ta walka nasza miała odbyć się już jakiś czas temu, później ten termin, później ten termin, w końcu jest, więc no Janek jest przygotowany bardzo dobrze.
No nie sposób właśnie nie wspomnieć też o Karolinie Koszewskiej, która została tutaj wynagrodzona chyba za całokształt, bo jest na pewno wzorem dla wielu, wielu kolejnych pokoleń, tak? Jest prawdziwą sportsmenką. I takie trochę kontrowersyjne pytanie, jeśli chodzi o nasze polskie zawodniczki i też między innymi bokserki zawodowe. Ostatnio Ewa Piątkowska brała udział w czymś takim jak Punch Down. Rozumiem, że Karolina nie wybiera się w tę stronę.
Nie, nie sądzę. Ja oczywiście nie, to trzeba by spytać Karoliny, jakie ma dalsze plany poza trenerskimi, bo zapewne takie ma. Natomiast no, wydaje mi się, że Karolina w taką stronę nie będzie szła. Ciężko mi oceniać, co ktoś robi, czy tak, czy w takiej formule, czy w takiej formule. A my się zajmujemy tylko boksem i chcemy być w tym czołówką zarówno Polski, jak i tam na turniejach międzynarodowych i na świecie, więc do tego dążymy, a każdy ma prawo robić swoje.
Ja w imieniu miłośników boksu, Jacku, bardzo Ci serdecznie dziękuję. Uważam, że to bardzo ważne, żeby takie eventy miały miejsce, żeby promować boks przede wszystkim w tak fajny sposób, jak Ty to robisz. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki, stary.
Dziękuję.
Naprawdę. Kawał.